Siemanero, będziemy kalibrować paszę. Potrzebna jest waga i moim zdaniem najlepszy jest worek. E, przypominam, że ja nie jestem żadnym specjalistą, nie jestem serwisantem, ja jestem zwykłym, przeciętnym Kowalskim, który założył to sobie sam i nie jestem w stu procentach pewien, czy robię to dobrze. Więc nie sugerujcie się mną, to nie są żadne porady, pokazuję wam tylko i wyłącznie, jak ja to robię. I, i to jest moje prywatne odczucie, że jest dobrze. Nie chcę nikogo w błąd wprowadzać. Trzymajcie się i miłego oglądania filmiku. Mamy syp, mamy silnik krokowy, który dozuje i rurę, i tam na dole jest taka wypustka, która wyrzuca porcję paszy. Kalibrujemy paszę w ten sposób, że bierzemy testy, bierzemy me-, testuj menu, bierzemy box, bramki boksa, otwieramy przednią bramkę. Potrzebny jest nam worek albo jakiś pojemnik. Ja to robię zwykłym workiem. Damy worek, yy, Krystianowi, żeby go przytrzymał. Krycha, trzymaj. No. I teraz przechodzimy na... Dawaj tu na wyświetlacz. Przechodzimy na porcja paszy. Tu w menu mamy bramka wejściowa otwarta, jest zamknięta, czy otwarta, mogliśmy to tu zrobić. Tu wybieramy paszę, rodzaj. My akurat bierzemy pierwszą. Jeżeli nie wiecie, to na robocie, na płycie głównej, tu jest akurat pasza druga, jest podpięta pod, pod drugą, nie? Więc my wybierzemy drugą paszę. Edytuj. Pasza numer dwa, ok. Masz podstawione? I lecimy. Rozpocznij dozowanie. I teraz dziesięć razy obkręci, obkręci tym. Trzymaj tu. I teraz to spada. Trzecie, drugie, obkręca paszę i wysypuje nam do woreczka paszę. I tą ilość paszy będziemy ważyć. Mamy porcję paszy. Włączamy wagę. dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt gram. Teraz po prostu wpisujemy tutaj. Wprowadź ilość. Edytuj dwieście sześćdziesiąt gram paszy. Enter. OK. I on już wie, ile obrotów ma zrobić, żeby podać tą, tą ilość paszy, nie? Zrobimy to jeszcze raz, tak dla czystego potwierdzenia. Czy wychodzi nam tyle samo, czy nic nie jest przypchane. Masz? No i lecimy tak samo. Rozpocznij dawkowanie.
Rozpoczęło dawkowanie. Silnik krokowy daje dziesięć porcji. Krystian trzyma worek. Prosty jak barszcz, tak jak każdy siewnik nowszy regulujecie, czy trzy, dwa, jeden, zero. No i już. Dawaj. Jest zero, jest. dwieście sześćdziesiąt dwa. No to jest to samo. Jeszcze raz wpisujemy. Zresztą to jest, to już nie trzeba, bo to jest ta sama waga, nie? Było dwieście sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt dwa. Yy, zapisz wielkość pozycji. Ok. No i wychodzimy. Bujamy robota i idziemy do kolejnego robota. Słuchajcie, pokażę jeszcze wam, jak wyrzucana jest pasza. To jest ta tuba. U góry jest kwadrat, silnik krokowy napędza. E, tu się dosypuje z paszociągu, a na dole co dozuje, po prostu jest takie, nie wiem, to jest chyba z kwasiaka, to można rozebrać, tu wypinasz, cyk i śmigiełko zwykłe. I każdy obrót jeden to jest jakaś porcja paszy, nie? Proste jak barszcz, nie ma czego się bać. Tak to wygląda. I dozuje paszę. Ciach, i tak jak mówiłem, to jest w tym miejscu tutaj, nie? Jak będę zakładał kolejne pasze, to potrzebuję cztery takie tuby. E, tutaj jest taki kwadrat, jak tu widać. No i silniczek krokowy, czujnik, który liczy impulsy, ile wydało, ile wydało paszy. Podchodzimy do kolejnego robota i robimy tak samo. Dawaj bliżej, Dima. Wyłączyliśmy go, bierzemy testy, ustawienia. Mam mokrą rękę. Porcja paszy. Nie, yy, tu jest ustawienia, testy, a nie ustawienia. Tu porcja paszy. Otwórz bramkę. Jest worek podstawiony. Yy, czekaj, jeszcze sprawdzę, bo ja mam tu z paszami namieszane. Niektórą mam pod pierwszy, nie, tu jest też pod drugi podłączona. Tu widać, tu są po prostu cztery pasze. Raz, dwa, trzy, cztery. I tu mamy pod pierwszą podłączoną. No to wam pokażę, że jak podłączę pod... Dawaj. Jak mamy wybierz rodzaj paszy, wziąłem pierwszą i teraz dla picu weźmiemy dawkuj. I patrz, nic nie będzie kręciło. On tu liczy, a tam się nic nie kręci. Pokaż silnik krokowy. U góry. Widzicie? On stoi. Bo po prostu mam pomyloną paszę, nie? Widzicie? Nic się tutaj nie kręci. I zaraz przestawimy na paszę numer dwa. cztery, trzy, dwa, Dobra, i nic nie wpisujemy, bo ogólnie pasz nie było. Robimy tu edytuj, numer paszy dwa, ok. I teraz bierzemy rozpocznij dawkowanie. Leci krycha. Trzymaj. No i bujamy teraz wagę. Jest zero. dwieście siedemdziesiąt jeden. Wpisujemy tutaj porcję. Edytuj. dwieście siedemdziesiąt jeden. Enter. OK. I robimy jeszcze raz. Rodzaj. Ogólnie to powinno się robić raz w miesiącu. Ja robiłem to na początku. No nie wiem, kiedy robiliśmy? Z dwa miesiące temu?
Jak ja przyszedłem drugi dzień.
Dawaj, krycha. dwieście sześćdziesiąt pięć. Edytuj. dwieście sześćdziesiąt pięć. No i już. Zapisz obliczenie. No wysyp. No i mamy zrobione. I teraz lecimy do trzeciego robota. Poczekamy, aż tam się krowa wydoi. A tutaj zapisane jest. No i kolejna krowa, która czeka, będzie się doiła. I jeszcze coś odnośnie paszociągu. Paszociąg leci tutaj sobie. Tu widzicie, on się schodzi trochę. Tu są dziury powycinane jakimś tam zwykłym boszem. Tu jest jeszcze bałagan. Ten podajnik jest kupiony, używany, nie? No i jest przekładnia, która to napędza. Są kąty dziewięćdziesiąt stopni. I leci sobie do góry. W przekładni wygląda to tak. Ja teraz niedługo będę podłączał jeszcze drugą paszę. Obiecuję wam to już od dłuższego czasu i nie mogę tego zrobić. Po prostu nie mogę się wziąć, jest mnóstwo telefonów. Tu są krańcówki, które powinny to wyłączać. Oczywiście nie są podłączone. Że jak otwieram, to wyłącza paszociąg. Prosta sprawa, nie? Kiedyś to zmontuję, obiecuję, że to będzie wszystko fajnie ułożone, będzie posprzątane, ale nie wiem kiedy. Może zdążę przed likwidacją. I lecimy do czwartego robota.
Dima się przy okazji przy mnie tego nauczy, już będzie wiedział. W sumie to wszyscy będziecie wiedzieć, jak to zrobić. To nie jest nic trudnego, nie możesz się tego bać. Dobra, poczekam, aż się wydoi. O, tu się doi krowa na trzy strzyki. Prawy tył jest, prawy przód jest wyłączony. I tak to wygląda. No i słuchajcie, jest to samo. Bierzemy testy, pasza. On musi jeszcze mleko spompować. Dobra, chwilę, mleko spompuję. Przed chwilą krowę doił i dopiero będzie można to zrobić, jak mleko spompuje, nie? Także mówię wam, o, sprawdzimy sobie, gdzie jest pasza podłączona. Pod którą kostkę. Widzicie, tu jest akurat pod pierwszą z góry, nie? Można dać cztery pasze e, stałe i czy tam sypkie i jedną paszę. O, widzimy, się wyłączyło, więc sobie to zamykamy. Pasza numer jeden jest ustawiona. Bierzemy, rozpocznij dawkowanie. I leci dziesięć porcji paszy. Do koryt przykręciliśmy te płyty, więc krowy już nie strają do środka. Jest mało wiele czysto. Oczywiście trzeba spojrzeć raz w tygodniu, tam zajrzeć do koryta. Dobra, i mamy wybrane. Ruszamy wagę. dwieście pięćdziesiąt trzy gramy. Edytuj. dwieście pięćdziesiąt trzy. OK. Zapisz. I potwierdzimy, czy jeszcze raz nam to wyszło. Rozpocznij dawkowanie. Ogólnie ja jestem samoukiem, więc nie wiem, czy to jest prawidłowo w stu procentach, nie? Ale ja tak robię i jest dobrze. Jo!
Jeszcze raz zrobimy edytuj. dwieście sześćdziesiąt. Enter. OK. Zapisz. No i jest skalibrowane. I gotowe. Bramka się otwiera, krowy się doją. Dzięki za uwagę.